Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W rozdziale czternastym Ewangelii Świętego Łukasza Chrystus ogląda się za siebie i widzi potężne tłumy i zwraca się do nich, mówiąc o warunkach, które są konieczne do spełnienia, ażeby przyjść do Chrystusa. Przychodzić do Chrystusa w tym kontekście oznacza przebywać w Jego obecności i zostać Jego uczniem. I okazuje się, że wymagania, które stawia Jezus Chrystus, są dosyć znaczące. Dotyczą bowiem na pierwszym miejscu relacji rodzinnych, a na drugim miejscu również siebie samego. Kto nie ma w nienawiści swojego ojca i matki, swojej żony i dzieci, co więcej siebie samego, nie może być moim uczniem. Wymóg ten jest zadziwiający, jakże możemy kogoś nienawidzieć. Niemniej, używając języka semickiego, gdzie hiperbole są bardzo często spotykane, Chrystus po prostu chce ukazać, że istnieje olbrzymia różnica pomiędzy przebywaniem, życiem w rodzinie, w rzeczywistości świata tego, w którym urodziliśmy się i w którym się wychowaliśmy, w którym stworzyliśmy relacje społeczne i rodzinne. Jest olbrzymia różnica pomiędzy tym wszystkim a osobą Jezusa Chrystusa. Innymi słowy, Chrystus stawia siebie samego na swoim, na pierwszym miejscu. Oczywiście byłaby to jedynie czysta arogancja, gdyby nie fakt, że Chrystus poprzez swoją mękę i śmierć ustanawia w rzeczywistości ziemi zupełnie inną strukturę istnienia, której do tej pory nie było, wyłącznie poświęconą Bogu i zakorzenioną wyłącznie i przede wszystkim w Bogu. Tak jak mówi jedno stare przysłowie, kto, jeżeli Bóg jest na pierwszym miejscu, wszystko jest na pierwszym miejscu i na właściwym miejscu. Także ta nienawiść do rodziny, co więcej do siebie samego, należy ją interpretować w kontekście świata doczesnego, który, jak wiemy, chociażby z Księgi Apokalipsy świętego Jana, w pewnym momencie przestanie istnieć, zostanie przemieniony mocą Chrystusa zmartwychwstałego i mocą Jego paruzji, czyli powtórnego, powtórnej obecności widzialnej pośród nas. Co więcej, Kiedy zastanawiamy się nad tym zdaniem, możemy śmiało powiedzieć, że życie nas uczy, iż w pewnym momencie będziemy musieli wszystko opuścić, albo in-, innymi słowy, życie nam stopniowo upływając zabiera rodzinę, w sensie chociażby śmierci, zabiera dzieci, które odchodzą. Natomiast w sie-, w sensie umiłowania siebie, Chrystus mówi, że będziesz nienawidził siebie samego, żeby być uczniem Chrystusa. Odnosi się to jednoznacznie do czegoś takiego, co nam przeszkadza, przeszkadza w relacjach z Bogiem, to znaczy do miłości własnej. Nienawidzić siebie samego to miłować Boga ponad wszystko, jak zresztą sam Chrystus mówi, ustanawiając Boże przykazanie, przykazanie miłości Boga na pierwszym miejscu, dopiero później przykazanie miłości człowieka, bliźniego. Nie znaczy to, że mamy siebie nienawidzić, ale znaczy to, że mamy walczyć z tym wszystkim, co nas od Chrystusa oddziela, a co jest w nas, wewnątrz, w naszej strukturze obecnego bytu. Innymi słowy, nazywa się to wezwanie do walki duchowej. I w tym kontekście Chrystus dodaje, kto nie bierze swojego krzyża i nie idzie za mną, nie może być moim uczniem. Podejmujemy, będąc więc uczniami Chrystusa i przychodząc do Niego, przecież to nie jest tak, że Chrystus będzie za nami biegał. To jest nasz wybór. Jesteśmy ludźmi wolnymi. Przychodzimy do Chrystusa i do Kościoła, żeby być chrześcijaninami, świadomymi, chrześcijanami, świadomymi faktu, że naśladujemy Chrystusa w naszym życiu i tego pragniemy, ażeby upodobnić się do doskonałego człowieka, świętego człowieka i nieskończonego Boga, jakim jest sam Jezus Chrystus. Zastanówmy się więc, jak niesiemy nasz krzyż, jak wyzywamy się z tego wszystkiego, co powinniśmy w sobie nienawidzić i jak wreszcie składamy pragnienia naszego serca nie w doczesności, lecz w niebie. Bo jak w innym miejscu mówi Chrystus, tam, gdzie jest skarb Twój, tam będzie również serce Twoje. Wyrzekajmy się tego wszystkiego, co nie jest Bogiem, dla posiadania wszystkiego, czym jest Bóg. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki.